Nazywam się Aleksandra Jastrzębska, jestem specjalistą chorób wewnętrznych i kierownikiem Rodzinnego Centrum Zdrowia, nowo powstałej placówki podstawowej opieki zdrowotnej. Działalność rozpoczęliśmy w październiku ubiegłego roku. Możemy pochwalić się zaufaniem już ponad 1000 pacjentów. Rodzinne Centrum Zdrowia to placówka podstawowej opieki zdrowotnej. Udzielamy wszystkich świadczeń gwarantowanych w tym zakresie. Obejmujemy opieką pacjentów w każdym wieku, rozpoczynając jeszcze przed narodzinami, poprzez opiekę przedporodową, następnie wizyty patronażowe pielęgniarki położnej u noworodka i położnicy, <clears throat> czy doradztwo laktacyjne. Realizując jedno z pryncypiów medycyny rodzinnej, wypełniamy ciągłość tej opieki poprzez nieocenioną pracę pielęgniarek, w tym pielęgniarki środowiskowej. Naszym pacjentom oferujemy codzienny pobór materiału do badań, porady edukacyjne, pomiary antropometryczne, wizyty domowe, a także szczepienia. Możemy pochwalić się wspaniałym zespołem pediatrów, którzy są dostępni każdego dnia dla pacjentów niepełnoletnich, udzielając porad, przeprowadzając bilanse czy kwalifikacje do szczepień. Realizujemy program szczepień obowiązkowych oraz zalecanych, w tym HPV. Możemy poszczycić się realizacją opieki koordynowanej, która daje nam szeroki wachlarz narzędzi, <clears throat> w znaczący sposób przyspieszając ścieżkę diagnostyczną pacjenta. Realizujemy trzy z dostępnych ścieżek: kardiologiczną, diabetologiczną oraz pulmonologiczną. Z narzędzi nam dostępnych dysponujemy badaniami typu echo serca, próba wysiłkowa, badania doplerowskie naczyń <clears throat> czy spirometria. Odpowiedź jest prosta. Wystarczy złożyć deklarację wyboru lekarza rodzinnego, pediatry, położnej środowiskowej oraz pielęgniarki środowiskowej. Na miejscu pomagamy każdemu pacjentowi dopełnić niezbędnych formalności. Co istotne w tej kwestii, nie ma rejonizacji. Zdecydowanie wyróżnia nas bezpośrednia bliskość szpitala, która umożliwia ścisłą współpracę z Izbą Przyjęć, laboratorium analitycznym, poradniami specjalistycznymi, poradniami diagnostycznymi, na oddziałach kończąc. Ponadto nasz pacjent jest kompleksowo zaopiekowany, to znaczy wychodząc z gabinetu lekarskiego ze skierowaniem, w rejestracji ustalamy terminy konsultacji specjalistycznych oraz badań.
Oprócz procesu diagnostyczno-terapeutycznego kładziemy także w naszej placówce nacisk na programy profilaktyczne, między innymi realizując program profilaktyki chorób układu krążenia, edukację w zakresie profilaktyki onkologicznej. Możemy poszczycić się także niemal natychmiastowym wdrożeniem szczepienia przeciw HPV, ludzkiemu wirusowi brodawczaka, które jest dedykowane chłopcom i dziewczynkom urodzonym w 2010 i 2011 roku. Zainteresowanych zapraszamy po więcej informacji, chętnie udzielimy szczegółów.